Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 34. W ostrosłupie prawidłowym trójkątnym wysokość ściany bocznej prostopadła do krawędzi podstawy ostrosłupa jest równa 5 pierwiastków z 3 przez 4, a pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa jest równe 15 pierwiastków z 3 przez 4. Oblicz objętość tego ostrosłupa. No dobrze, zastanówmy się najpierw, co my mamy podane w zadaniu. W zadaniu podane jest, że mamy do czynienia z ostrosłupem prawidłowym trójkątnym. Co to znaczy? No to na pewno znaczy, że w podstawie jest trójkąt równoboczny. To pierwsza informacja. Dalej wiemy, że wysokość ściany bocznej jest równa 5 pierwiastków z 3 przez 4, czyli tutaj na rysunku zaznaczamy sobie od razu wysokość ściany bocznej, czyli 5 pierwiastków z 3 przez 4. Dodatkowo wiemy, że pole powierzchni bocznej tego ostrosłupa jest równe 15 pierwiastków z 3 przez 4. No i teraz popatrzmy. Na naszym rysunku widać, że mamy trzy takie same ściany boczne, ponieważ w podstawie jest trójkąt równoboczny. Zatem, jeżeli one są identyczne, to możemy sobie znaleźć pole jednej takiej ściany. Jeżeli wiemy, że pole trzech wynosi 15 pierwiastków z 3 przez 4, to pole jednej wystarczy to pole podzielić przez 3. No dobrze. I najpierw od tego zaczniemy, czyli 15 pierwiastków z 3 przez 4 dzielę przez 3, stąd 15 pierwiastków z 3 przez 4. Dzielenie zamieniamy na mnożenie przez odwrotność, czyli razy 1 trzecia. Skracam 15 i 3 przez 3. 15 podzielić na 3 daje nam 5, czyli mamy 5 pierwiastków z 3 razy 1 to 5 pierwiastków z 3. 3 podzielić na 3 to 1, zatem 4 razy 1 to 4. I w ten sposób otrzymaliśmy powierzchnię jednej ściany bocznej, czyli ona wynosi 5 pierwiastków z 3 przez 4. Teraz wyznaczę sobie długość krawędzi podstawy. No, w jaki sposób to wykonam? Wykonam to korzystając z pola ściany bocznej. Wiemy, że będzie to pole trójkąta. Pole trójkąta wyraża się wzorem A razy H przez 2, gdzie A to krawędź, H to wysokość. Co my wiemy? Wiemy, że powierzchnia takiego trójkąta jednego wynosi 5 pierwiastków z 3 przez 4. Wiemy, że wysokość tego trójkąta to 5 pierwiastków z 3 przez 4. I to wszystko podstawiam do mojego wzoru. Zatem za P wstawiamy 5 pierwiastków z 3 przez 4 jest równe. A zostaje razy wysokość, czyli 5 pierwiastków z 3 przez 4 dzielone przez 2. I takie równanie musimy sobie rozwiązać. Widać, że jest to równanie z jedną niewiadomą, a więc otrzymam długość krawędzi A. No dobrze. Najpierw obie strony równania mnożę przez 2, aby zgubić ten mianownik. Stąd mamy 5 pierwiastków z 3 przez 4 razy 2, skrócę czwórkę i dwójkę, otrzymuję 5 pierwiastków z 3 przez 2. Jest równe. Tu mianownik znika, więc mamy a razy 5 pierwiastków z 3 dzielone przez 4. Teraz chcę się pozbyć tego wyrażenia, zatem tu mamy mnożenie. Użyję działania przeciwnego, czyli dzielę obie strony równania przez 5 pierwiastków z 3 przez 4. I od razu zamieniam stronami. Stąd a jest równe 5 pierwiastków z 3 przez 2. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez odwrotność, czyli odwracamy ten ułamek. Mamy 4 przez 5 pierwiastków z 3. Jak widzimy, 5 pierwiastków z 3 i 5 pierwiastków z 3 nam się skrócą i 4 przez 2 daje nam 2. Zatem krawędź podstawy naszego ostrosłupa będzie miała długość 2. No dobrze, teraz mamy obliczyć na koniec naszego zadania objętość tego ostrosłupa, więc potrzebna nam będzie jego wysokość. Ja na rysunku naniosłem wysokość podstawy, czyli wysokość trójkąta równobocznego i wysokość ostrosłupa, duże H. No i teraz ten odcinek oznaczyłem sobie literką X. Pamiętamy, że mamy do czynienia z trójkątem w podstawie, oczywiście z trójkątem równobocznym, a on jest bardzo specyficzny. Wiemy, że wysokość takiego trójkąta wyrażona jest wzorem h równa się a pierwiastek z 3 przez 2. No to od razu możemy sobie ją znaleźć. Wiemy, że krawędź podstawy ma 2, zatem h to 2 pierwiastki z 3 przez 2. Skracamy dwójki, stąd wysokość to pierwiastek z 3. Teraz korzystamy z własności trójkąta równobocznego. Wiemy, że ten odcinek to 1/3 całej wysokości, czyli odcinek x będzie równy 1/3 razy wysokość, czyli razy pierwiastek z 3. Po wymnożeniu odcinek x ma długość pierwiastek z 3 przez 3. No i teraz można zauważyć, że powstał nam w tym miejscu trójkąt prostokątny, którego bok x ma długość pierwiastek z 3 przez 3, przeciwprostokątna ma długość 5 pierwiastka z 3 przez 4, a brakuje wysokości. No więc skorzystamy sobie z twierdzenia Pitagorasa, czyli jedna przyprostokątna do kwadratu plus druga przyprostokątna do kwadratu równa się przeciwprostokątna do kwadratu. No i wstawiamy. Pierwsza przyprostokątna, czyli ten odcinek x, to pierwiastek z 3 przez 3 do potęgi drugiej, plus druga przyprostokątna to wysokość ostrosłupa, czyli h kwadrat, jest równa przeciwprostokątna, czyli ta wysokość ściany bocznej, 5 pierwiastków z 3 przez 4 do potęgi drugiej. Wykonujemy potęgowanie. Pierwiastek z 3 do potęgi drugiej to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3, czyli pierwiastek z 9, a to jest nic innego jak 3. W mianowniku 3 razy 3 daje nam 9. Plus h kwadrat przepisuję, równa się. Teraz tu potęgujemy licznik. 5 razy 5 to 25. Pierwiastek z 3 do potęgi drugiej, tak samo jak tu, to 3, a więc 25 razy 3 daje nam 75. A w mianowniku 4 razy 4, czyli 16.
No dobrze, teraz pozbędę się 1 trzeciej z lewej strony mojego równania, zatem odejmuję od obu stron równania 1 trzecią. Otrzymuję h kwadrat równa się 75 szesnastych minus 1 trzecia. Odejmujemy ułamki, czyli muszę sprowadzić je do wspólnego mianownika. No, wspólnym mianownikiem dla 16 i 3 będzie liczba 48. Pierwszy ułamek rozszerzam przez 3, a drugi przez 16. Otrzymuję 3 razy 75 to 225, a w mianowniku 16 razy 3 to 48. Minus. Teraz tutaj rozszerzałem przez 16, zatem 1 razy 16 to 16, a w mianowniku 3 razy 16 to 48. Otrzymuję h kwadrat równa się 225 minus 16 to 209 przez 48. No i pozbywamy się potęgi, czyli nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd h to pierwiastek z 209 48. No i co ja tu jeszcze mogę zrobić? No mogę 48 zamienić na 16 razy 3. Rozdzieliłem, jak widzimy, te pierwiastki, więc w liczniku mam pierwiastek z 209, a w mianowniku pierwiastek z 16 razy 3. Ponieważ pierwiastek z 16 da nam 4. Otrzymuję h równa się pierwiastek z 209 dzielone przez 4 pierwiastki z 3. No i teraz musimy jeszcze zgubić pierwiastek z mianownika, więc rozszerzam mój ułamek przez pierwiastek z 3. Zatem mnożę i licznik, i mianownik przez pierwiastek z 3 i otrzymuję h jest równe pierwiastek z 209 razy pierwiastek z 3 dzielone przez 4 przepisuję, a pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 dałoby nam 3. Czyli na końcu moja wysokość jest równa pierwiastek z 627 dzielone przez 12. Przechodzimy do obliczenia pola powierzchni podstawy, bo to będzie również potrzebne do obliczenia objętości. No, pola podstawy, czyli inaczej mówiąc pole trójkąta równobocznego. Mamy na to konkretny wzór, czyli mamy a kwadrat pierwiastek z 3 przez 4. Wyliczyliśmy wcześniej, że krawędź podstawy ma 2, więc wstawiamy do tego wzoru za a dwójkę. Pole podstawy jest równe 2 do potęgi drugiej, pierwiastka z 3 przez 4, 2 do potęgi drugiej da nam 4, zatem pole podstawy to 4 pierwiastki z 3 przez 4, skracamy czwórki, pole podstawy to pierwiastek z 3. No i w tym momencie mamy wszystko do obliczenia objętości. Przypominam, że wzór na objętość ostrosłupa to 1 trzecia pola podstawy razy wysokość. Wyznaczyliśmy sobie pole podstawy, wyznaczyliśmy sobie wysokość, więc wszystko wstawiamy do wzoru. Nasza objętość jest zatem równa 1 trzecia razy pole podstawy, czyli pierwiastek z 3, razy wysokość, czyli pierwiastek z 627, dzielone przez 12.
Po wymnożeniu liczników mamy 1 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 627 daje nam pierwiastek z 1881. 3 razy 12 to 36. Teraz można zauważyć, że 1881 da się zapisać w postaci 9 razy 209. Stąd pierwiastek z 9 to 3, a pierwiastek z 209 zostawiamy. I wszystko jest dzielone przez 36. Na koniec skracamy jeszcze trójkę i 36 przez 3, stąd nasza objętość wynosi pierwiastek z 209 dzielone przez 12.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.